Cześć, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Stanish i zapraszam was na kolejny odcinek z FIFA Ultimate Team, choć dzisiaj zagramy w World Cupa. Uznałem, że jednak będziemy grali cały czas w World Cupa, tak żeby poczuć lepiej tą atmosferę Mistrzostw Świata. Zaczynamy od informacji, która po prostu rozbawiła mnie do łez. Kupiłem Aguero za dziewięćdziesiąt osiem tysięcy pięćset. Otóż, moi drodzy, chciałem wam tylko powiedzieć, a zarazem pokazać, po ile chodzi Aguero teraz. Lecz kupowałem go w jakimś dobrym momencie, bo teraz cena Aguero to najmniej dwieście sześćdziesiąt pięć, dwieście sześćdziesiąt siedem tysięcy. To jest coś pięknego. Dlatego my prawdopodobnie zarobimy na nim ponad sto tysięcy, gdyż wystawimy go za dwieście. O, jedziemy, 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 dwieście siedemdziesiąt, a damy kup teraz a trzysta, a trzydzieści na godzinkę i zobaczymy, czy damy radę wyciągnąć z tego zysk rzędu dwieście tysięcy, bo to było coś wielkiego. Ale my przechodzimy sobie do naszego FIFA World Cup. A ogólnie, co sądzicie o Mistrzostwach Świata? Mi osobiście się strasznie podobają. Podoba mi się to, że bramki latają jak dzikie, wpadają, wszystko wpada. Lubię takie mecze, jest dużo bramek. Ja tutaj pogadam i w tym czasie postaram się, y, uleczyć mój skład, bo jak widzicie jest po prostu masakra. Mamy kolano. A wracając do mistrzostw, to co was najbardziej dziwi? Dziwi was najbardziej to, że Hiszpania, e, dostała baty, czy może coś innego? Nie wiem, że Urugwaj dostał w dupę z Kostaryką. Osobiście nie obejrzałem jak na razie tylko jednego meczu na mundialu. W całości. Tego, który był o trzeciej w nocy. Nie obejrzałem go, bo... bo usnąłem. <laughs> Prost, prosty rachunek, usnąłem, ale i tak e, miałem takiego farta, że budziłem się na bramki. Także to jest spoko. E, dobra, już kończymy dawać kontrakt naszym zawodnikom. My z kolei gramy tutaj w jednej ósmej finału, gramy o ćwierćfinał. I tak jak mówiłem, teraz będzie więcej World Cupa niż zwykłej FIFA. Dlatego będziemy po prostu na uportego dążyć do zdobycia tytułu Mistrza Świata i szukamy przeciwnika. Okej, moi drodzy, mamy Brazylię. Bramki X D, dobra. Widać, że mamy do czynienia z Polakiem. No i drabinka turniejowa, do której już przeszliśmy. Oj, coś mi się wydaje, że Skład jest dość dobry, trzy cztery trzy. Neymar, Robben. Nie.
Przed nami bardzo interesujący spektakl, na który zapraszają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Dobra. Nawet nie wiem, czy będziemy montować im wysoki pressing. Jeszcze jak będzie się kiwał cały czas, to już w ogóle. Niebezpiecznie już od początku.
Dośrodkowanie trafia do obrońcy.
My gramy swoje, zobaczmy. Zobaczmy, co tu zwołujemy. O, jak na razie słabo. Dobra.
No, może być groźnie.
Gramy w obronie.
Wysokie podanie do Neymara.
Atakują, a konkretnie Neymar. Dobrze, że nie zanurkował. Był rzut karny taki jak na Fredzie.
Teraz Van der Vaart.
Poszła piłka górna jednak, bronią obrońcy, ale był spalony.
Dobre przejęcie, brawo. O, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony.
Minimalny, minimalny, moi drodzy. No cóż, trzeba się przygotować na to, że jeśli wygramy ten mecz, to będzie nam, po-, jeśli chcemy wygrać ten mecz, to będzie nam potrzebne szczęście.
By trafił czysto. Oddaje piłkę koledze. Teraz Klose.
Ostatnio z nim było średnio, z tym szczęściem.
Czy utrzyma się przy piłce?
Piłka do Ola Johna, Ola John, jak on tego nie trafił, dośrodkowanie jeszcze, tam ktoś z główki, poprzeczka!
To była sprawki. Poprzeczka ładuje przed drogą bramki.
I właśnie o tym szczęściu mówiłem, teraz nam go zabrakło.
No to jest potwierdzenie jego fantastycznej techniki.
I nasz przeciwnik rozgrywa akcję.
Tak dokładnie zagrać piętą.
Lambert do Silvy, skąd on ma ten skład?
Czy to wykorzysta?
Lambert broni Rui Patricio.
Uderzenie? Świetnie, brawa dla bramkarza.
Skąd on ma ten skład?
Piłka poza linią końcową i będzie rzut rożny.
Silva, Robben, Neymar. Dośrodkowanie i niestety tracimy bramkę. Mangala.
Piękne rozegranie, które zaowocowało zdobyciem gola.
No niestety.
Perfekcyjna akcja.
A jeszcze przed chwilą był słupek.
Dośrodkowanie z lewej strony z narożnika i piękny gol.
No dobra, skończ już tą powtórkę, to nie była jakaś nie wiadomo jak piękna bramka, no. Co za człowiek.
Odnotujmy, pierwszy gol został zdobyty w dwunastej minucie.
Okej, walczymy dalej. Co by się nie działo. Narsingh.
Robi się niebezpiecznie.
Traci piłeczkę.
Brawo, ładnie odebrał.
Podanie na skrzydło do Neymara, no ale jakie mam szanse prędkościowe z Neymarem?
Czy to wykorzysta?
Dobra, dobra, nastawiony jest na ładne bramki, tylko tym rzutem rożnym będzie mnie haratał cały czas, no.
Za moment wznowienie
No i znów.
Mocne uderzenie głową. No, muszą popracować nad celnością, bo na razie trafiają bramkarza.
No ja muszę popracować nad obroną. Albo nad wszystkim. Dobra, może kombinacyjnie nam się uda takiego wała.
I Klose.
Dobrze grają w obronie.
Javi Martinez.
Albo może po prostu mają lepszych zawodników, nie wiem, ciężko stwierdzić. Jordi Alba odzyskuje piłkę do przodu.
Van der
Tu jest Barkley. Barkley trochę się uwalnia. Zagrywa piłkę do Narsinga.
Znakomita sytuacja.
Narsingh na spalonym. Czemu? Czemu?
No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak.
Niezwykle trudno jest mu odebrać piłkę.
Lambert. Lambert atakuje, strzela, ale nie ma.
Chyba było zbyt daleko, nie można było go pokonać.
Nie jest tak łatwo, nie aż tak łatwo jak myślicie. Lichtsteiner. Do Narsinga, ale co on tu zrobi? Nie ma z kim zagrać zupełnie, jednak jakimś cudem wygrywa ten pojedynek. Narsingh dośrodkowuje. Ależ było minimalnie, byłaby bramka samobójcza. Może teraz my coś ustrzelimy z rzutu rożnego. I tak, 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 bramka!
Papadopoulos!
Papadopoulos! Pięknie! Wrównujemy, tak łatwo się nie poddamy, przynajmniej nie w tym meczu.
Ale piękne rozegranie i Cóż za bramka.
Jesteśmy cały czas w grze o ćwierćfinał.
Najpierw dobrze wykonany rzut rożny z lewej strony, potem strzał piłka
Ale nie takie błędy, no ziomek.
Niecelne podanie i będzie aut. Neymar.
Trzeba z nim grać kombinacyjnie, bo on gra na szybkość. Super! Piękne dogranie do Meirelesza. Meireles pędzi tam skrzydłem, chociaż za szybki to on nie jest.
Szansa na dośrodkowanie.
Meireles dośrodkowuje i jednak radzą sobie z tym obrońcy i teraz w szybkim ataku nasi przeciwnicy jednak Joleon Lescott przerywa to.
Jest obrońca i znakomicie zablokował. No już blisko pole karne.
Ross Barkley uderza! Barkley broni!
I będziemy mieli rzut rożny.
Bramkarz przeciwnika, kimkolwiek on jest. Rafael van der Vaart, dośrodkowanie, tam jest Mirek Klose, a tu jest Ola John, uderzenie i znów broni, to jest Jose Reina.
Nie wykorzystali tego rzutu rożnego. Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Lescott, Meireles, na spokojnie gramy z tyłem. Piękne, przeszywające podanie do Klozego.
Teraz Klose.
Klose, ach, zostaje zmaltretowany tam przez obrońcę, zabrana mu ta piłka.
Robben.
Meireles, Ola John. Ależ nieporozumienie, ale dał radę zagrać. Niedokładnie, bo niedokładnie, ale dał radę. Klose.
Klose.
Super, nie, nie super.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Czy uda mu się utrzymać przy piłce?
Barkley. Barkley, znowu drugi raz z rzędu traci piłkę.
Przejęto podanie.
No, spodziewałem się takich podań. Nie zdąży, nie zdąży.
Za chwilę bramkarz będzie wybijał piłkę z własnego pola bramkowego.
Podobno trzydzieści siedem na godzinę pędzi i nie zdąży. Taki z niego Robben. Jakąś po popierdółka, a nie Robben. Dobra, wychodzimy z jako takim atakiem.
I Klose. No, nie mogę się już doczekać, żeby zobaczyć jego w akcji.
Pyk. Dupa.
Ciężko pracuje zawsze na sukces zespołu.
Brak ruchu jest tam z przodu u nas.
Dzięki niemu inni mają większe pole manewru. Czy to wykorzysta?
Uderzy sam. Ach!
Ale wspaniała bramka.
Jakbym wyszedł, to by podał, no. Dobra, gramy dalej. Jak na taki skład, to i tak nie ma gościu tak łatwo.
Staramy się coś tutaj ogarnąć.
Teraz Klose.
Okej, jest ładnie.
Blisko już do bramki.
Jest ładnie. Ale Klose traci piłkę.
Te zagranie przejmuje piłkę.
Ach, chyba trzeba będzie wpuścić w przerwie Kostasa Mitroglu.
Oddaje strzał. Świetna obrona.
Uff!
No wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny. Zagranie głową.
Ale my teraz mamy farta. Tak, mamy farta ogromnego.
Uśmiechnął się bramkarz, no bo piłka trafiła wprost w niego.
No nie, no jakie wy te podania dajecie, ludzie? Gündogan. Ach, naprawił swój błąd, chociaż nie do końca, bo jest out. Jakby nie było, sytuacja niekorzystna.
Neymar.
Teraz dla nas. Wywalczył to.
Realizator prezentuje nam statystyki. Zobaczmy, kto więcej razy strzelał na bramkę.
Ależ tam przerzucił, ale tam było graciałem, no nie.
Robben. No szkoda, nie udało się opanować piłki.
Super. Gramy to. Ale jakie to niedokładne podania, no.
Neymar. No i udało się odzyskać piłkę.
Barkley, Barkley wyprowadza atak do Klozego.
A okazja!
Klose, Mirosław Klose i nie strzela jeszcze Narsingh dośrodkuje, ależ to jest beznadziejne dośrodkowanie, a Mirek Klose oficjalnie schodzi z boiska w przerwie.
Dobre, dalekie wyjście bramkarza i niebezpieczeństwo zażegnane.
Jak taki napastnik może marnować taką okazję?
Wynik dwa do jednego po pierwszej właśnie zakończonej połowie daje nadzieję na ciekawe drugie czterdzieści pięć minut.
Przecież strzeliłem ładnie plasowaną piłką przy prawym słupku. Koniec pierwszej połowy, otrzymujemy na razie mały,
Gładko i łatwo wygrywają po pierwszej połowie.
no, wpierdziel.
No, jeżeli będą pozwalać sobie tak wchodzić na pole karne, to niewątpliwie stracą więcej goli.
dwa do jednego. Strzeliliśmy bramkę tylko z rzutu rożnego. A teraz przepraszam, wrócę do was za chwilę, bo mój przyjaciel, przeciwnik, no, nie potrafi wcisnąć, yy, wcisnąć tego, żeby przewinąć, dobra. Skład, tak jak mówiliśmy, Miro Klose za... Przecież Drmić się pokazał wczoraj z nawet dobrej strony. Dobra, Mitroglu. No i Rodriguez, zobaczymy, może coś teraz powalczymy, może teraz będzie lepiej.
Podwójna zmiana.
Pamiętajcie, Mitroglu jest lewonożny.
Za nami wymarzone czterdzieści pięć minut meczu pięknej, ofensywnej piłki.
Oba!
Powiem, że z przyjemnością się komentuje i ogląda. Chciałbym, żebyśmy mieli tę przyjemność po raz spotkaniu.
Już akcja dwóch rezerwowych, ale do Mitroglu nie dochodzi piłka, tymczasem Barkley.
Jest szansa.
Ależ obiła się piłka tylko o dupę Kostasa Mitroglu i wyszła. Była szansa, żeby zaskoczyć przeciwnika, tak.
Czy to wykorzysta?
Nie! Dobrze, Rui broni, Rui broni Patricio.
Barkley. Raul Meireles. Widzi tam Narsinga. Narsingh wychodzi. Ale co z tego, że ma dobrego pace'a, jak przepycha go byle kto.
Lichtsteiner.
Lichtsteiner. Pięknie tam wygrał piłkę Rodriguez i będzie rzut wolny dla nas, ale to jest chyba za daleko, żeby ktokolwiek mógł przymierzyć.
Rodriguez. Pytanie, sędzia przerywa grę. Był faul. Jak zareaguje?
Jordi Alba.
Jordi Alba.
Van der Vaart. Van der Vaart! Uderza, ależ było blisko. Jose Reina ratuje naszego przeciwnika.
Piłka poza boiskiem i będzie rzut rożny.
Piękne uderzenie Van der Vaarta. Teraz on z rzutu rożnego. Tam jest Papa, to Papadopoulos.
Nie wykorzystali tego rzutu rożnego. Ach, doskonale to przeczytał.
Meireles! O jest!
Źle przyjął piłkę i strzelił za bardzo w bok.
Raul Albiol.
Gramy twardo, gramy agresywnie, ale przeciwnik wychodzi.
Zawodnik bez piłki wychodzi na pozycję.
Wychodzi z tego preci-, pres-, precingu.
Dobre przejęcie podania w środku pola. Raul Meireles.
Lichtsteiner, znowu długa piłka, tym razem do Mitroglu. Mitroglu.
Czy to wykorzysta?
Mi-, Mitroglu na lewą nogę. Mitroglu gol! Siedzi, bramka, pięknie!
Nie. No, dzisiaj kapitan zespołu pokazuje kolegom, co to znaczy duch walki.
dwa dwa. Jedziemy twardo do przodu.
Nie po raz pierwszy błysnął wielką klasą. Wydaje mi się, że tam się piłka otarła jeszcze o poprzeczkę.
Ależ wyrównane jest to spotkanie.
Rodriguez.
Bramka za bramkę.
Rodriguez.
Mamy remis.
Rodriguez, Mitroglu.
Czy to wykorzysta?
Mitroglu. Ach, minimalnie teraz nad bramką.
Mamy remis.
Ale ładna akcja dwóch nowych rezerwowych. To, to było, no, postraszenie przeciwnika.
Javi Martinez.
Ale teraz my musimy się trzymać, bo może być ciężko. Zagranie na skrzydło do Robena.
Tracili wzrok.
Robben schodzi na strzał ewidentnie, ale Jordi Alba go powstrzymuje.
Pytanie, rzuci na piłkę.
Ross Barkley. Jest długa piłka do Mitroglu. Mitroglu nie ma spalonego, ale wychodzi Jose, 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 czy jak mu tam, Reina.
Lescott. Rodriguez.
Narsingh wychodzi, ale niestety. I znowu Reina wybija piłkę do przodu.
Zyskują sekundy, ale tracą uznanie kibiców.
Przeciwnik się ewidentnie gubi, musimy to wykorzystać.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Dobra pozycja do oddania strzału.
Rodriguez teraz starał się dry-, dryblować.
Czyste zagranie, przejmuje piłkę.
Łatwo jest nim dryblować, nawet jak się nie zna sztuczek w Fifie, bo jest bardzo zwinnym zawodnikiem.
Neymar. Dobra interwencja obrony. No i Van der Vaart.
Aj, za krótko!
Złe podanie i strata w środku pola. Javi Martinez.
Javi Martinez podaje. Tutaj David Silva schodzi ewidentnie na skrzydełko, chce dośrodkować. Czy zrobi to? Nie. O Jezu, rzut rożny.
Piłka poza linią końcową i rzut rożny.
Ahaha! Nie, ziomek, spoko, każdemu się zdarza. Rodriguez teraz. Rodriguez w swoim szaleńczym biegu. Rodriguez widzi tutaj Barkleya. Ten widzi Meirelesa. Meireles uderza. Jest gol! Pięknie! Raul Meireles trzy dwa. I wygrywamy z silniejszym przeciwnikiem. Co za emocje! Co za emocje!
No uderzył bez przyjęcia z pierwszej piłki.
I od razu bramka, znakomite podanie. Grzechem byłoby tego nie wykorzystać.
Aj! I znowu całą akcję napędził Rodriguez, chciałem powiedzieć. Tylko że zrobił to dość dobrze. Dobra, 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 nie ma zachwytów, bo David Silva już biegnie z piłką, ale tutaj czyści wszystko chyba Joleon Lescott, nie wiem już kto, ale stawiam w ciemno, że to on.
Mitroglu. Rodriguez.
Rodriguez tam, Barkley wychodzi na czystą pozycję i znów podaje i Barkley, cały czas Barkley, ale nie ma, nie ma bramki, broni Jose Reina, dość dobry bramkarz, przynajmniej w Fifie. Robben, ale szybsi nasi obrońcy.
No i mamy par.
Van der Vaart, ależ traci piłkę w niebezpiecznym miejscu, jest dopiero siedemdziesiąta trzecia minuta, a my wygrywamy tylko jedną bramką.
A teraz Robben.
Posiadanie piłki nieco na naszą korzyść.
Podanie w pole karne.
Dośrodkowanie i wybija, ktoś to wybija.
Świetnie teraz szarżuje na bramkę, ale pytanie, czy dostanie piłkę?
Nie, przeciwnicy przy piłce, Martinez nie ma.
Czy to wykorzysta?
Dobrze, wybijamy piłkę, bronimy się, bronimy. James Rodriguez. Ależ podanie! Ależ to zrobił! Ten zawodnik jest po prostu niesamowity, uwielbiam go.
Rodriguez. Mitroglu.
Mitroglu, Mitroglu wypuszcza Rodrigueza za mocno, za mocno, ale był tam odpychany. Był tam odpychany od tyłu.
Ależ końcówka tego spotkania. Kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje.
Niezwykłe emocje, a my tylko bez błędu, tylko bez błędów.
Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
Rui Patricio do Joleon Lescotta. Rodriguez. Rodriguez, ależ tutaj zmylił zawodnika przeciwnika. Podanie do Mitroglu, Mitroglu z skrzydełkiem, lewa noga, dośrodkowanie, a raczej przerzut, do którego jednak dochodzi Lichtsteiner.
Mitroglu. Dośrodkowuje. Dobrze, z lewej strony pokazuje rzut karta przynajmniej.
Lichtsteiner, dribbling na skrzydle, dośrodkowanie i nie ma, nic z tego nie wyszło, tylko kontra przeciwnika, do której już wraca Van der Vaart, szykuje
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Tylko pięć minut do końca i wciąż jeden do zera.
się Neymar, jednak Lichtsteiner szybszy, nie, ale goni go tam, goni go tam cały czas.
Wspaniała wrzutka.
Nic z tego nie będzie. Okej, jesteśmy już bardzo blisko, moi drodzy.
Byle kogo może.
To już ostatnie fragmenty tego spotkania. Co zrobimy? Na pewno nie zrobimy błędu.
Raul Meireles.
Świetnie. Ach, centymetry teraz zabrakło, ale piłka dla nas.
Lichtsteiner. Odbita piłka od zawodnika, opuściła boisko.
By urwać trochę cennych sekund.
Wkrótce spotkanie dobiegnie końca. Zawodnicy czują presję
Podanie do Rodrigueza, Rodriguez! Nie, nie kończy tego spotkania. On by to skończył.
Służy niezmiennie do podpierania.
Ach, ale minimalnie tam, no, no może nie minimalnie.
Zbyt wcześnie się poczuł i w efekcie niecelny strzał.
Mogłem przejść po krótkim? Trzeba kiedyś spróbować. Rooney ładnie spróbował w meczu z Włochami, ale no jednak słabo to wyszło.
Javi Martinez.
Ale pomysł miał wtedy bardzo dobry, to trzeba przyznać.
Odzyskali piłkę w środku pola.
Gramy długą piłkę. Ach! Dobra, kto do tego dobiegnie pierwszy? Czy Mitroglou, czy Mangala? Chyba Mangala. Zagrywa piętką, jest dziewięćdziesiąt minut, dwie minuty dolicza arbiter spotkania, koniec!
Pięknie piętą, dokładnie do kolegi.
Trzy do dwóch.
Jesteśmy w jednej czwartej finału Ligi Mistrzów naszym złotym składem i znów strzela Meireles. I myślę, że do składu powróci Kostas Mitroglou, jednak myślę, że... Że tak, tak, że wróci do składu Raul Meireles, e, co ja gadam, Kostas Mitroglou. Jest tu bardzo, bardzo pożyteczny zawodnik. Klose cztery mecze, jedna bramka. No, no powiedzmy. A jakie statystyki ma yy, James Rodriguez? Dwa mecze, jedna bramka. Dobra, zobaczmy. Yy, co mamy u Kostasa Mitroglou? Proszę bardzo. Dlaczego ten człowiek nie gra w pierwszym składzie u mnie? Dobra, skończyła się era e, Mira, Mirka Klose. Spójrzmy, czy tym razem dostaniemy kogoś dobrego w paczuszce ostatniej. Pominiemy to. Cerci! P N? To jest prawy napastnik? Co? P N? Ej, no nie jest zły. Proszę bardzo. Strzały, podania. To kto to jest P N? Prawy napastnik chyba. Tak trochę dziwnie, nie spotkałem się z tym, także... No ale dobra, idziesz do składu. Już budujemy zaraz lepszy skład, dostajemy prawie samych ofensywnych zawodników. Lepsze to niż nic. Okej, kochani, zapraszam was na kolejny odcinek, w którym będziemy grali o półfinał. Nasza drużyna składem przypomina trochę bardziej czarnego konia niż faworyta, no ale pokazaliśmy dzisiaj, że wygramy z każdym przeciwnikiem. Mam nadzieję, że wam się podobały te emocje. Jeśli tak, lajkujcie, komentujcie, no i subskrybujcie, udostępniajcie, pokazujcie znajomym. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia już niedługo. Siemanko!